Witam Państwa na kanale Inwestowanie Indywidualne. Przed nami odcinek z serii portfela kanału, wirtualnego portfela kanału. Będzie zmiana, dokładnie jedna zmiana, o której zaraz powiem. Jedna spółka portfel opuści, pozostałe spółki no, są w kluczowych momentach. Wobec tego przejrzymy wykresy wszystkich spółek z portfela. Dzisiaj nie tylko tej spółki, która do portfela wejdzie jako, jako nowa. Spójrzmy może na tą tabelkę, jak to wygląda, także już wszystko będzie dla każdego jasne. C C C, jak można zauważyć, portfel opuszcza. C C C, które aktualnie wyceniane jest na mniej więcej czterdzieści dziewięć tysięcy. Podczas zakupu około miesiąca temu, tego wirtualnego zakupu, były to okolice czterdziestu trzech tysięcy. Także całkiem ładny zysk, przyzwoity, taki stabilny udało się tutaj wypracować. No, kolejne spółki również mają aktualnie wyższe wyceny niż wartość początkowa, ale jednak nie są to duże różnice w granicach kilkuset złotych. Tak jak powiedziałem, na tych trzech spółkach mam na myśli Allegro, C D Projekt oraz K G H M. Myślę, że w najbliższym czasie, mam tu na myśli okolice do dwóch tygodni, wszystko się rozstrzygnie, w, tu, w którą stronę ostatecznie walory powędrują. No oby był to ruch wzrostowy, ale o tym jeszcze powiemy w dalszej części materiału. No i jak również zapewne wszyscy już zauważyli, na miejsce C C C wchodzi Grinex. No taka spółka, bym powiedział, troszeczkę na granicy zasad tego portfela, no ale jednak należy ona do S W I G U osiemdziesiąt, także no spełnia gdzieś ten warunek przynależności do jednego z głównych indeksów. Zdaję sobie sprawę oczywiście z pewnego takiego elementu no też spekulacyjnego, który powiedzmy może na tej spółce występować. No, na, natomiast uważam jednak, że jest ona dość ciekawa pod kątem takiej krótkoterminowej inwestycji. W związku z tym ona do portfela trafia z taką myślą no, krótkoterminową. Myślę, że może tutaj w najbliższym czasie zrealizować się odbicie, no i w przypadku takiego odbicia spółka natychmiast portfel opuści, no i zobaczymy, co dalej będzie się działo. Także tutaj ponad dziewiętnaście tysięcy akcji po dwa pięćdziesiąt osiem to jest dzisiejsza cena z aplikacji Giełdy Papierów Wartościowych. Tak jak już wielokrotnie mówiłem, właśnie z tej aplikacji pobieram wszystkie dane do tej, do tej tabelki. Także zacznijmy może właśnie od analizy tej spółki, która no niestety nie zrealizowała ruchu wzrostowego, kontynuacji tak właściwie ruchu wzrostowego, który zapoczątkował nam się mniej więcej w połowie lipca. Spodziewałem się kontynuacji, spodziewałem się dojścia do tego szczytu poprzedniego, okolice trzy dwadzieścia pięć, trzy trzydzieści. No niestety nie udało się przebić poziomu trzech złotych. Trend spadkowy rozpoczęty, no taki bym powiedział równy, stabilny trend spadkowy, jeżeli coś takiego w ogóle istnieje, ale tak to sobie dla ułatwienia określimy. No, praktycznie każda świeczka czerwona właśnie od okolic trzech złotych, od tej nieudanej próby siedemnastego lipca przejścia poziomu trzech złotych. Mieliśmy wtedy szczyt trzy złote i niecałe dwa grosze. Także nieśmiała próba wyjścia była. Nie udało się zatrzymać tych spadków w okolicach dwóch złotych siedemdziesięciu pięciu groszy. No i aktualnie jesteśmy w tej strefie podaży, którą możemy sobie tutaj przedłużyć, którą ja wielokrotnie tutaj zaznaczam i przesuwam w zależności od sytuacji. No ale jesteśmy też w miejscu, które sprzyja odbiciom. Proszę spojrzeć, z tego miejsca startował ten ruch wzrostowy w stronę tego szczytu trzy trzydzieści. Potem mieliśmy to odbicie do okolic trzech złotych właśnie z tego poziomu. Kolejne odbicie z troszeczkę niższego poziomu. Mieliśmy tutaj jeszcze takie jakby wybicie stopów, może wybicie tego ograniczenia jako właśnie takiego punktu, który mógł zostać uznany przez wielu inwestorów za punkt wsparcia, punkt stabilny. Może część osób właśnie tutaj w tych granicach poustawiała sobie jakieś jej stop lossy, no i tutaj takie wybicie miało miejsce, koniec końców dziesięcioprocentowe wzrosty i kolejna sesja z mocną kontynuacją. Daje nadzieję ten dolny cień dzisiejszej świeczki, co prawda niewielki, no ale jednak, ale jednak jest. Mieliśmy podczas dzisiejszej sesji troszeczkę zmienności. Obroty, proszę spojrzeć, zwiększają się od kilku sesji, co ciekawe, tak jakby właśnie jakiś większy ruch miał tutaj miejsce. Powiem tak, jest ryzyko wyjścia gdzieś dołem tutaj z takiego, no powiedzmy trójkąta, jeżeli byśmy sobie to obrysowali, może nawet teraz na szybko to zaznaczę, jeśli mi się uda. No nie wiem dlaczego TradingView czasem tutaj szwankuje z tym rysowaniem, no ale w każdym razie proszę wyobrazić sobie taki jakby wirtualny trójkąt właśnie w tych granicach, które teraz pokazuję. No i ja widzę tutaj oczywiście ryzyko wyjścia Ryzyko wyjścia dołem, nawet spadków mocnych, no wtedy rzędu okolic dwóch złotych trzydziestu groszy, może dwóch czterdziestu pięciu, a może nawet jeszcze troszeczkę niżej. No oczywiście ryzyko takie istnieje, no ale cała giełda to ryzyko. Myślę, że kto gdzieś tam no, jest inwestorem, jest już na giełdzie nie od tygodnia, no to doskonale zdaje sobie z tego sprawę. W związku z tym Grinex do zestawienia do zestawienia trafia z myślą odbicia, odbicia takiego szybkiego, dynamicznego dziesięć do piętnastu procent od powiedzmy obecnego poziomu, od tych okolic, w których jesteśmy aktualnie. Takie wybicie może nastąpić podczas najbliższych sesji. Wobec tego tutaj spółkę obserwujemy i miejmy nadzieję, że ten pozytywny scenariusz się zrealizuje. Kolejna spółka portfelowa Allegro. Spójrzmy na szybko, co tutaj się dzieje. Taki komentarz chciałbym dać do tego, dlaczego spółka cały czas w portfelu się utrzymuje. Cały czas walczymy z poziomem trzydzieści trzy trzydzieści, cały czas w tych rejonach. Proszę spojrzeć, mieliśmy troszeczkę głębszy odwrót, ale jednak kurs szybko powędrował w te okolice. No nie chce się oderwać również w drugą stronę od tego poziomu, tak jak też nie chcę go przebić, ale ja jeszcze raz cofnę się troszeczkę w czasie. Proszę spojrzeć tutaj te, te okolice dwudziestu trzech, dwudziestu czterech złotych mniej więcej z połowy grudnia, również kilkukrotne podejścia, również kurs dość długo walczył z tym oporem, ale gdy już się to udało, no to obserwowaliśmy ładny, ładny ruch wzrostowy w stronę trzydziestu dwóch pięćdziesięciu. Dlatego teraz również uważam, że no jesteśmy naprawdę w kluczowym momencie, wskaźniki takie bardzo napięte, bym powiedział, pod już jakiś większy ruch, tak mi to wygląda. Miejmy nadzieję, że to wybicie nastąpi i koniec końców w pierwszej kolejności takie no może niewielkie wzrosty do okolic trzydziestu czterech pięćdziesięciu, no a poziom, którego ja bym się spodziewał przy tym wybiciu, to mniej więcej trzydzieści sześć pięćdziesiąt, także no takie mniej więcej trzy złote od obecnego, od obecnego, od obecnej wyceny kursu Allegro. Zobaczymy. Myślę, że tutaj również kilka dosłownie sesji przyniesie rozwiązanie tej sytuacji. No, gdyby nie udało się pokonać tego oporu, no to również istnieje szansa zejścia, ale jednak myślę, że na ten moment jest to mało prawdopodobne. No nie widzę tutaj, szczerze powiem, jakiegoś sygnału w tym podejściu, w tej walce z tym oporem, który mógłby świadczyć o tym, że taki odwrót będzie obserwowany i przekształci nam się to w ruch spadkowy. Na razie takiego sygnału tutaj nie ma, a przypominam, to też to, co obserwowaliśmy nie tak dawno. O tej sytuacji z grudnia już wspomniałem, wspomnę jeszcze o tej z maja, z początku maja, końca kwietnia. Również kurs, proszę spojrzeć, walczył z Z tym samym poziomem, z którym walczy teraz, no i gdy udało się go wybić, powędrował w okolice trzydziestu ośmiu ponad złotych, także jesteśmy moim zdaniem w sytuacji bliźniaczej i spodziewam się równie ciekawego rozstrzygnięcia. Kolejna spółka to K G H M. Tutaj również jesteśmy w sytuacji kluczowej. Jesteśmy w okolicach szczytu, szczytu odnotowanego szesnastego czerwca, potem w połowie lipca, w takich miesięcznych interwałach nam się to realizowało. Teraz troszeczkę przyspieszył. Proszę spojrzeć na dzisiejsze obroty. Ten wolumen wyraźnie zwiększony względem poprzednich sesji, ale jednak jeżeli jeszcze cofniemy się w czasie, no to na takim dość zwyczajnym poziomie względem tego, co obserwowaliśmy przy jakichś większych właśnie ruchach, większych wybiciach, kiedy również jakieś informacje ze spółki były do opinii publicznej podawane. Niezbyt dobrze, że powstała nam tutaj ta luka. Ona co prawda nie jest wielka, no ale jednak ja nie jestem fanem luk wszelkich. Jeżeli ktoś ogląda moje materiały, to zapewne już to wie. Uważam, że szczególnie przy omawianiu spółek, które są częścią głównych indeksów, czy to WIG dwadzieścia, czy nawet M W I G czterdzieści, no, są gdzieś tam bardzo rozpoznawalne, te obroty na nich są bardzo duże, wszelkie luki nie są po prostu mile widziane i prędzej czy później zostaną domknięte. Miejmy nadzieję, że domknięcie tej luki, nawet jeśli nastąpi, to nastąpi po ewentualnym ruchu wzrostowym, który moim zdaniem ma szansę się tutaj rozpocząć. Co prawda nie udało się jeszcze wybić tego szczytu, tych okolic stu dwudziestu trzech złotych. Zapewne jutrzejsza sesja bardzo ciekawa przyniesie walkę z tym poziomem. Zobaczymy, czy może odwrót w stronę domknięcia tej luki, czy jednak jakiś krótkoterminowy ruch wzrostowy nam się tutaj rozpocznie. Gdyby taki ruch się rozpoczął, no to okolice stu dwudziestu dziewięciu złotych jak najbardziej będą w zasięgu jako taki pierwszy pułap do osiągnięcia, tak jak miało to miejsce tutaj w połowie kwietnia tego roku. Potem taki kanał sto dwadzieścia dziewięć sto trzydzieści trzy, w tym rejonie kurs mógłby się zatrzymać. No i tutaj rozstrzygnęłoby się już moim zdaniem, czy definitywnie K G H M przejdzie do jakiegoś większego ruchu wzrostowego, czy jednak to jeszcze nie ten czas i po takim krótko, nawet bardzo, bardzo krótkoterminowym wybiciu kilku, może kilkunastoprocentowym, kurs ponownie zawróci w stronę właśnie tych stu dwudziestu, stu dwudziestu kilku złotych, czyli w okolice, w jakich kurs przebywa obecnie. Spółka ostatnia do omówienia, C D Projekt, spółka, która w portfelu już jest od początku, no i na razie nie zapowiada się, żeby go opuściła, ale również sytuacja bardzo ciekawa. Jesteśmy no, praktycznie w połowie tego kanału, kanału przy stu pięćdziesięciu jeden złotych jako dolnym ograniczeniu i stu siedemdziesięciu czterech złotych jako tym ograniczeniu górnym. Taki kanał, te dwie zielone linie nam tutaj, nam tutaj wyznaczają. Jesteśmy również przy, po tak właściwie sesjach, które no, nie obfitowały zarówno w jakieś duże obroty, proszę spojrzeć na słupki wolumenowe, jak i w jakąś dużą zmienność. Te kilka sesji bym określił jako takie spokojne, może na przeczekanie, może na przyczajenie się kursu, jak ja to sobie żartobliwie nazywam, przed jakimś większym ruchem w którąś stronę. Pozytywne jest to, że utrzymujemy się ponad tym małym szczytem z odbicia, które miało miejsce tutaj po korekcie, po tym bardzo, bardzo dynamicznym ruchu wzrostowym, czyli właśnie te poziomy stu pięćdziesięciu ośmiu złotych. Udaje się go utrzymać. Taki nowy, lokalny poziom wsparcia nawet nam tutaj powstał moim zdaniem. Moglibyśmy sobie go zaznaczyć, ale nie zrobię tego, żeby za dużo tych linii tutaj też nie dodawać, bo to wszystko straci, straci sens. Zdecydowanie ważniejsze są to okolice stu pięćdziesięciu i stu siedemdziesięciu trzech, stu siedemdziesięciu pięciu złotych. Myślę, że tutaj również kilka, kilkanaście sesji nam tą sytuację rozwiąże. Ja osobiście spodziewałbym się ruchu w stronę tych stu siedemdziesięciu właśnie kilku złotych, dobicia do tego szczytu z okolic dwudziestego czerwca. Czy tak się wydarzy? Zobaczymy. Myślę, że jest na to spora szansa. Na ten moment moim zdaniem większa niż na jakieś tutaj odwrócenie na, i na spore spadki. Oczywiście możliwe byłoby przetestowanie dolnego ograniczenia tego kanału, czyli tych wspomnianych już wielokrotnie stu pięćdziesięciu złotych i odbicie z tego rejonu, ale jednak myślę, że skoro już to się nie stało, to kurs teraz będzie chciał definitywnie powędrować w którąś stronę. Moim zdaniem na ten moment większe szanse, tak jak już wspomniałem, to ruch wzrostowy i okolice stu siedemdziesięciu trzech, stu siedemdziesięciu pięciu złotych. Taki drobny przedział bym tutaj wyznaczył w przypadku C D Projektu. W tym materiale to już wszystko. Dajcie znać, co sądzicie o spółkach, które w portfelu są bez zmian, które w portfelu pozostają. Dajcie znać, co sądzicie o zmianie i o nowej spółce, która w portfelu się pojawiła. Zachęcam oczywiście do udostępnienia tego materiału, do subskrybowania i informuję, że również istnieje możliwość wsparcia kanału. Do usłyszenia. Cześć!